Ruch wahadłowy, korki i długi czas oczekiwania na przejazd. Tak na ulicy Jana Pawła drugiego w Koninie jest już od roku.
Remoncik do końca października mówią przedłużany. I co pani na to?
Nic, czekam, oglądam sobie e, ładnie, w, na telefonie siedzę, także ja nie narzekam.
Katastrofa. Kolejki niemożliwe i tak długo, żeby to robili, to jest niemożliwe.
No już dużo trwa. Do października to ile miesięcy jeszcze? Z dwa. Dobre. Znając życie, przedłuży się jeszcze bardziej.
Budowa drogi miała zakończyć się w sierpniu. Teraz okazuje się, że potrwa jeszcze dwa miesiące. Dyrektor Zarządu Dróg Miejskich w Koninie obiecuje, że tym razem prace zakończą się w terminie.
Ta inwestycja jest naprawdę bardzo ciężką inwestycją ze względu na to, że ta ulica została wybudowana bardzo dawno, kilkadziesiąt lat temu. Inwentaryzacja sieci podziemnych nie zawsze odzwierciedlała mapa, która była przygotowywana do celów projektowych. To się wiązało z tym, że musieliśmy po dokonaniu odkrywek zweryfikować położenie, lokalizację, uzgodnić z gestorami sieci nową lokalizację, nową przebudowę. To wszystko wymaga czasu.
Budowa drogi obejmuje odcinek o długości ponad jednego kilometra.
To jest od ronda i skrzyżowania ulicy Popiełuszki Wyszyńskiego Jana Pawła drugiego i kończymy zadanie na ulicy Granicznej, jeżeli chodzi o przebudowę jezdni. Natomiast jeszcze za mostem, od mostu w kierunku ulicy Laskowieckiej jest budowany chodnik, aby to cały ten ciąg komunikacyjny stanowił całość.
Koszt całej inwestycji to dziewiętnaście milionów złotych.